Ja sama nie wiem.
Naśmiewałaś się, że on zbierał do kubeczka? Ja nie pamiętam.
Jacek, posłuchaj.
Jeżeli pan nie pamięta, to ja dziś kilkoma kadrami przypomnę panu prześmiewcze wycieczki w stronę kubeczka Irokeza. Uwagę skupić chciałem na dalszej części odpowiedzi Liwki. Pokażę tylko kilka kadrów, które postawię naprzeciwko odpowiedzi, której udzieliła pan w dalszej części. Posłuchajmy.
Jacek, posłuchaj, ja ci powiem tak.
Ja nie pamiętam.
W wieku 5, 6, 7 lat jadłam ze śmietnika śmieci, które wyrzucali. Jak komuś na targu wypadło coś z torby do jedzenia, albo śliwka, albo jabłka, albo coś, to biegłam po to jak po złoto. Więc niech mi nie mówi takich rzeczy, że ja się z kogoś takiego naśmiewam. Bez przesady. Wiesz, to, że widz napisał głupotę, że my żebramy, jeśli chodzi o donaty i postawiliśmy kubeczek, to wiesz, to ani w żadną stronę personalną nie było, to ani wiesz, no bez jaj.
I właśnie na tym stwierdzeniu Liwki chciałem się skupić. Na zdaniu, w którym twierdzi, że kubeczek na ich transmisji nie był personalną wycieczką w stronę Irokeza. Sami ocencie, czy to, co wam pokażę, miało charakter prześmiewczy i czy były to personalnie kierowane zdania mające na celu kogoś ośmieszyć.
Ej, może być taki kubeczek? Najlepszy youtuber?
Chcę... Jasne.
Myślisz, że to będzie lepsza reklama?
Tak, o, kubeczek, drodzy widzowie, siedzimy na kubeczku.
Ej, i teraz czekaj, ale musimy tak jak irokez sobie ustraja, tak? Ustraja? Robi stroik, no to my robimy teraz.
Ustaja sobie kubeczek. O, to mi się podoba.
Raczej nie ma wątpliwości, czyj pseudonim pada z ust Liwki i w jakim kontekście. Nie ostatni raz zresztą. Zobaczmy dalej.
Wiedziałem, o co chodzi.
Oskilla. Bardzo dziękujemy. Irokez, słuchaj, słuchaj. <laughs> Bardzo, przepraszam.
Zaraz SMS-a dostaniemy.
Rozumiem, że to również nie było ani personalne, ani prześmiewcze. Zobaczmy kolejny kadr.
<laughs> Bardzo, bardzo.
O, jeszcze mamy Manchester.
Słuchajcie, szalejecie. No dzisiaj irokez, on nie będzie spał w nocy.
Manchester.
Czy wywoływanie osoby po pseudonimie to personalne nawiązywanie do niej? A może chcesz powiedzieć, że nie tego Irokeza miałaś na myśli, a forma, jaką obrałaś, nie jest prześmiewcza?
Ja bym chciał, żebyś usiadła, bo mnie to też troszeczkę rozprasza.
To mam pytanie, skarbie, do ciebie takie. To albo mam siedzieć, albo kubeczek ma być.
Mhm. No, kubeczek już jest.
No nie, bo to musi być tak zrobiony jak u Irokeza i to jeszcze lepiej.
Kubeczek już jest. Dobrze. A, rozumiem.
Na każdym z kadrów jasno wskazane jest, do kogo nawiązuje kubeczek. Nadal chcesz twierdzić, że nie są to personalne wycieczki w stronę Tomka?
Mogę, zanim powiesz kolejną sprawę, ulepszyć nasz kubeczek jeszcze?
Tak, jasne. Mhm. Tak, jasne. Mhm.
No to poczekaj.
Mhm.
Uwaga, żeby jeszcze bardziej przypominał kubeczek irokezowy.
To ty pozazdrościłaś Irokezowi, tak?
Ej, ale widzowie widzą to na odwrót, ale ja jestem głupia.
Cytaty te pochodzą tylko z jednej transmisji, a podobnych jest o wiele więcej. Jasno wskazują, kogo masz na myśli, jak i to, że nawiązywanie do kubeczka jest personalne. Ty tę osobę przywołujesz z pseudonimu. Również chyba panu Jackowi nieco odświeżyły pamięć. Uważam, że w zaistniałej sytuacji warto jest przeprosić.
To nic nie kosztuje.
Możesz to skomentować?
To ja nie wiedziałam sama. Ja sama nie wiem.
Naśmiewałaś się, że on zbierał do kubeczka? Ja nie pamiętam.
Jacek, posłuchaj, ja ci powiem tak. W wieku 5, 6, 7 lat jadłam ze śmietnika śmieci, które wyrzucali. Jak komuś na targu wypadło coś z torby do jedzenia, albo śliwka, albo jabłka, albo coś, to biegłam po to jak po złoto. Więc niech mi nie mówi takich rzeczy, że ja się z kogoś takiego naśmiewam. Bez przesady. Wiesz, to, że widz napisał głupotę, że my żebramy, jeśli chodzi o donaty i postawiliśmy kubeczek, to wiesz, to ani w żadną stronę personalną nie było to, ani wiesz, no bez jaj.
A wy co o tym myślicie? Zachęcam do dyskusji w komentarzach oraz zostawienia subskrypcji. Pozdrawiam.